Siemanko, Passat jeden osiem turbo, tam sto trzydzieści parę kilowatów, szesnasty rok, może siedemnasty. Standardowo jak w tych trupach, jeden osiem i dwa zero. Pompy cieczy z termostatem, z regulatorem, z króćcami, z cudami. Oczywiście jak zwykle musi się lać. Więc yy, na początku się trochę bawiłem w jakieś tam reparaturki, są zestawy naprawcze, można wymienić uszczelniacz pod tym króćcem, ten króciec cały można wymienić, oczywiście główna uszczelka do bloku, e, można wymienić uszczelkę pod samą pompą. Chociaż ta pompa jest już tak, e, ma jakiś tam minimalny luz, kręci się super luźno w porównaniu z nową. Oczywiście widać już zacieki. No, tu się już wyszczała i tak dosyć mocno. E, jakaś tam komputer powiedział, że za mało płynu weszło ponad, grubo ponad litr pod samochodem kałuża, więc wpada nowa pompka oczywiście. E, inny, inny, inny. W zestawie z paskiem, z śrubką. O, z, z śrubką do drugiego koła na wałku. Nie bawię się w regenerację tego, bo zrobiłem to ze dwa trzy razy. Za każdym razem były jakieś problemy typu mm, ostatnio, znaczy ostatnio, nie tak ostatnio, ostatnio jak to robiłem, to wymieniałem, gdzie on jest? E, to wymieniałem uszczelkę, jest tutaj, wymieniałem uszczelkę pod tym króćcem, bo on ciekł. Był nowy króciec, oryginalny, chyba nawet z, z Volkswagena był oryginalny, już nie pamiętam, mniejsza. Jak był zamiennik, to na pewno bardzo dobrej firmy typu Ina. Nowa uszczelka, wszystko w oryginale, powymieniałem wszystkie oczywiście uszczelki z każdej strony, łącznie pod pompą. Wszystko było prawie w porządku, lało się spod tej uszczelki. Rozebrałem to jeszcze raz, wymieniłem jeszcze raz uszczelkę, a jeszcze jedną, mówię, może coś źle włożyłem, wcięło się, przekręciło, brud, ziarnko piachu, różnie bywa. Znowu ciekło. Skończyło się oczywiście na wymianie całego podzespołu. Spodziewam się trochę, że tutaj panują trochę za wysokie temperatury i cała obudowa po prostu traci swój kształt, rozmiar, nie wiem. Ja je po prostu wymieniam na nowe, bo biorąc pod uwagę, ile jest pracy, ile jest pracy, żeby ją wyjąć, to naprawdę mm, trzeba zdemontować sporo dolotu, przepustnicę. Eee, oczywiście dostęp jest taki. Niektórzy demontują cały kolektor.
e, ssący. E, no ale ja tam wolę, wolę to zrobić trochę tak mniej wygodnie. Tutaj, tutaj się ją e, przykręca. Dostęp jest raczej średni, dużo makaronu. Dużo makaronu, no ale jak sobie zrobimy dostęp, to jakoś to tam idzie w miarę. To taki pro tip mały i w sumie to taki dodatek zupełny, ale chciałem wam coś pokazać zupełnie innego. Bo przy okazji klient kazał, kazał, chciał zrobić jakiś tam taki mały serwis, po prostu zerknąć na auto, czy wszystko jest w miarę w porządku. No i w sumie to wszystko się trzyma kupy. Poza jednym małym wyciekiem na amorku tylnym. To akurat nie na tym, na drugim jest wyciek, ale ten pierwszy zdemontowałem. Chciałem wam pokazać amortyzator, który jest z roku... Nie ma roku. No nic, on samochód jest chyba z szesnastego, no to... albo z siedemnastego. Więc generalnie tam przebieg ma jakieś śmieszne sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. No ale co z tego, że mały przebieg? Jak? Zaraz wam pokażę. To jest nieprzykręcony, ale to jest nowy amortyzator. Tak działa nowy. Odbija, odbija sam. Widzieliście, że prawie się na nim powiesiłem całą masą ciała. Fajnie odbija. A to jest z przebiegiem sześćdziesiąt tysięcy. Wpada jak w kompot, a potem nie chce dojść do końca. Tłumienia powrotu brak w zasadzie. Nieźle. Nie wiem, jak to mógłby przegląd techniczny na stacji diagnostycznej przejść. O, no i tak do śmieci. No i tak to wygląda, no. Pasacik. Już tu wymieniałem w tamtym roku tarcze, klocki. Nie wiem, z ryżu zrobione. I to jest niby ten jeden z najlepszych silników T F S I najnowszej generacji. Bez wady olejowej, bez tych cudów. No ale wad to i tak on ma. Od cholery. Taki mały protip. Pierdzielnik trochę mały przy nim, ale... A wszyscy gadają na te pierwsze, um, pierwsze generacje T F S I E A sto trzynaście, że są padła. Ale tam takie rzeczy się nie dzieją. Dzięki za oglądanko, pozdro.